No i jesteśmy, no, Konrad Hryszkiewicz, no.
No jesteśmy i klapu klapu jest Wojtek Biedroń oczywiście i Biulek.
Jest Bubr Julek, a jest z nami nasza ukochana ekipa, jest Sylwia Kozieł, jest Namaste, jest Irma, jest Beta Version, jest Tadeusz Lewandowski.
I wszystkich oczywiście serdecznie pozdrawiamy.
Wielu, wielu innych, tak jest. Pozdrawiamy was. A, jest Stefan Szadnua, dzień dobry, miał, miał. Spinki i spinacze i szanowni redaktorzy.
Dzisiaj to bardziej szczek szczek raczej będzie.
Szczek, szczek. No nie, nie będziemy jeszcze zdradzać.
Ale to nie będziemy zdradzać jeszcze, o co chodzi.
Różdżkę już też trzymam w gotowości, bo ona się dzisiaj przyda.
Tak, trzymamy różkę, bo mamy tutaj czary mary, państwa komentarze z poprzedniego odcinka, który jest dostępny na YouTubie jako powtórka.
Tak jest.
I tutaj zacznę od bardzo mocnego wejścia. JHD 8136. Tusk pogratulował, że Kierwiński odwiedził 18 miejscowości i wrócił trzeźwy.
No i widzisz, no i jest sukces rządu. My będziemy inne też sukcesy rządu dzisiaj pokazywać.
Oczywiście wielki sukces rządu. I jeszcze jeden komentarz.
Czy pojechali gdzieś, nic nie ukradli? To naprawdę?
Dokładnie, kolejny sukces. Ale nie, tutaj będzie uwaga, pomachajcie dłużej tą różdżką, może będą pieniądze dla szpitali. Pozdrawiam miłych panów.
Macham, ale
Machamy, machamy, ale nasze moce nie sięgają tak daleko.
ponieważ pani Leszczyna, która z zawodu jest uczycielką, to ona nie widzi szans.
Nie widzi szans.
Nie.
O, no to słabo.
Ona mówi, budują te szpitale, chcą pieniądze zarabiać, mówi pani Leszczyna.
No ja nie wiem, no.
To interesu się nie robi na służbie zdrowia, mówi.
Panie, pieniędzy nie ma i nie będzie.
Nie ma i nie będzie, nie będzie, absolutnie nie będzie. No dobrze, sytuacja, jak państwo widzicie, jest jaka jest. I dzisiaj nie milkną echa. <laughs> Nie milkną echa wtopy pana Myrchy i pani Gajewskiej z jej rozpadającą się ruderą.
No cały czas w sumie, cały czas. No Rudera.
Ale okazuje się, że ktoś im zrobił krzywdę, pani Gajewskiej.
Kto?
Rodzice zrobili jej krzywdę, robiąc jej darowiznę.
Rodzice zrobili krzywdę. A, i...
Słuchajcie, dobrze, musimy to pokazać.
Pokażmy to, no.
7 października, kilka dni temu, pani Myrchowa, <laughs>
Tak jest, Myrchowa.
pani Gajewska przyszła do Sejmu i napisała sobie odręcznie długopisem, <laughs> że darowizna domu w budowie, <laughs> Polska w budowie, a nie dom w budowie.
Dom w budowie. Słuchaj, TVP w likwidacji, a dom w budowie, no.
Darowizna domu w budowie o powierzchni 166 metrów od rodziców.
I jeszcze jest darowizna od pana męża.
Tak, tak, tak.
Od pana tutaj tam 40 tysięcy.
Tak. I darowizna od męża 40 tysięcy złotych.
Na co to ta darowizna?
Ale wiesz co, nie, no to jest dobre małżeństwo, no.
Może na remont? Może to na 40 tysięcy na remont?
Nie, no ale no może.
Może.
Tylko czego remont? To ja mamy pewien problem, bo w budowie.
No bo oni są cały czas w budowie. Cały czas, wiesz, tam ta betoniarka chodzi i...
Aha. Ale nie wpisywali tego mieszkania wcześniej, tego domu we wcześniej.
No zapomniało im się, no.
No jak już kilka lat budują i kilka lat są posłami i nie wpisywali, ale to, bo nie powiedział im nikt, że trzeba.
No bo jeszcze nie jest gotowy. Oczywiście nie jest jeszcze gotowy.
Naprawdę. Wiecie co, proszę was, a wiecie, a jeszcze tu pisze, wiesz, Sławek Jastrzębowski tu pisze, słuchaj.
No, no, no.
Podanie nieprawdy lub zatajenie prawdy w oświadczeniach o stanie majątkowym.
No nie, to...
Minister Bodnar pisze pewnie wniosek o uchylenie immunitetu swojemu zastępcy Myrsze.
Wiesz co, straszne, hejterzy, Jak można w ogóle przypominać takie artykuły, no?
No bo wiesz, Łukasz Mejza nie wpisał jakiegoś tam jednego pokoju na poddaszu, no i ma teraz kłopoty i będzie wniosek o i w ogóle najlepiej o areszt.
Mhm. Tam była aferka taka, no. No tak.
Ja bym areszt zrobił.
Tak prewencyjnie, wiadomo.
Tak, no ewidentnie, no.
Ewidentnie.
Ja jeszcze zapomniałem, że a propos, bo tu jest miseczka, którą Sylwia Kozieł i ten...
O, wspaniała.
A to jest taka miseczka, jak widzicie, ona jest w środku biała, a jest czerwona, jest... Nie, tutaj pokażę, tutaj pokażę.
Ja myślę, że do naszego bobra może być w sam raz.
No tak, bo to jest miseczka dla bobra, ale jak to jest platformiane serduszko, to on się nie naje, panie, za bardzo, wiesz?
No to przecież... A, no racja, bo to jest bubr antyrządowy.
Bo nie ma, to ja sobie przyczepię. To jest
Antyrządowy bubr, ale może się troszkę, wiesz, ziemniczy.
Słuchaj, nasz wydawca Grześ mówi, że chyba, że z obrzydzeniem, nie? Słuchajcie, zwał jak zwał. Jedzenie jest jedzeniem i biegniemy dalej. No dobrze, no to zaczynamy od pana Myrchy, bo w ogniu pytań <laughs> dorwała go pani Dobożoracz.
Uuu. No ta to na pewno go przycisnęła.
Jak ona, wiesz, gryzie, trzyma za łydki, łapie ten. Tutaj troszkę w sumie zadała dwa pytania.
Zwłaszcza polityków rządowych. No, ale to konkretne. I była też konkretna odpowiedź.
Zobaczmy, najważniejsze, wysłuchajcie pana Myrchę, to jest bardzo ważne, co on mówi.
Oczywiście dom się buduje, jest na ukończeniu, trwają prace wykończeniowe. Staramy się w miarę możliwości je czynić i postępować jak najszybciej w mieszkaniu.
Czyli ten dom, który Republika pokazuje wszem i wobec, to rozumiem, że nie jest gotowy do zamieszkania.
Nie, nie jest, trwają prace wykończeniowe. Jeszcze trochę ich tam zostało. On nie jest na tyle przygotowany, żeby tam dzieci przede wszystkim mogły bezpiecznie mieszkać na co dzień, więc staramy się go oczywiście zrobić. Robimy to już od dobrych kilku lat, więc te prace po prostu trwają i mówię, staramy się, żeby one były przeprowadzone jak najszybciej.
Na pierwszy rzut oka wygląda to jednak inaczej. W środku widoczne są meble, a dym z komina świadczy, że ogrzewanie działa pełną parą. Okoliczni mieszkańcy, którzy boją się mówić do kamery, twierdzą, że małżeństwo posłów Koalicji Obywatelskiej przyjeżdżało z dziećmi na weekendy do domu. Tę tezę potwierdzać może kosz przed rezydencją.
<laughs> Słuchajcie,
Znaczy, słuchaj, no ewidentnie stan surowy, no.
poczekaj, no stan surowy, a Stefan Szatnuła pisze z firankami, za to bez Spinelli, witamy bez Spinelliego oczywiście. Te pytania trącą Myrchą.
To prawda, trącą myrchą, ale może to jest tak, że słuchaj, oni specjalnie postawili najpierw te firanki, wstawili w okna, żeby nie było widać, co, jak się tam wykańcza wszystko w środku.
Aha. Mhm. No tak.
To jest logiczne. I ten kosz też.
Bo tam dzieci nie mogą mieszkać, ale jest już ekspres, meble pewnie, firanki.
Ekspres jest, dwa odkurzacze, cztery ekspresy, dwa odkurzacze, kosz.
Oni się męczą kolejny rok, żeby kosz, no, oni się męczą kolejny rok, żeby ten dom wykończyć. No wiadomo, że go nie wpisują w żadne te, no.
Dokładnie, tak się męczą. Gdzieś na wygnaniu, na Powiślu muszą, wiesz, słuchaj.
No, dajcie spokój.
Ciekawe, czy to jest właśnie ten teren tej elektrowni Powiśle, bo tam są naprawdę, tam ludzie klepią biedę.
Wiesz, przecież wszyscy, nie wiem, ale czy oni dadzą, czy te 8 tysięcy to starczy na tym Powiślu na mieszkanie, no.
No, ale słuchaj, no trzeba, oni muszą mieszkać w elektrowni.
Aha, Powiśle.
Widzisz? Powiśle.
Jest taka, <laughs> tak, jest takie coś. No dobrze.
To jest uwłaczające po prostu godności ludzkiej, nie?
No, dlaczego nie, naprawdę, ja już naprawdę nie wiem. Nie, no, to coś okrągłego, no.
Tak, jak w sumie ktoś nie jest z Warszawy, to może też powiedzieć warto, że to jest dosyć ekskluzywny loft.
Tak.
<laughs>
No, Więcej niż ekskluzywne. Kiss me baby, dom Belzebuba. Dom zły, słuchajcie, wiesz, to zły.
Dom zły, ojej, tak.
Oni się boją w nim mieszkać, już tam straszy.
A, no i wszystko się wyjaśniło tutaj.
No. Czyli rodzice podrzucili taki, wiesz, zgniłego, takiego gniłego ziemniaka, jajo takie.
Dlatego musieli pobierać te pieniądze. Zgniłe jajo, w którym straszy.
Dajcie spokój, ci dom rodzice, wiesz, 166 metrów.
Tylko pytanie, kto straszy? To może zapytamy naszych widzów. Co straszy w domu Myrchów?
Tak. Co straszy w domu Myrchów, tak.
Albo kto?
Kto? Dokładnie.
Albo kto?
Mhm. No dobrze, o, Stefan Chat Noir, ale to w kaskach chodzą po budowie.
No lepiej jak tam straszy, to nie wiadomo co, wiesz, może się walić na głowę.
<laughs> Dobrze, i wychodzi druga sprawa, nieprzyjemna, wiesz, bo to ktoś źle życzy Myrsze, wiesz.
Wszyscy ostatnio naprawdę uwzięli się na nich, no.
Ćwierkają wróbelki, to oczywiście ja się od razu się odetnę, no bo on jest wiceministrem u Bodnara, wiesz, ale ma tak strasznie duże ambicje jak te kilometry, co najeździł, wiesz, i podobno, że to mogło nawet od Bodnara wyjść.
Tak, odcinamy się, oczywiście. Mhm.
Że tam się, no.
Że go tam podgryzał, podgryzał i się szczekał.
Może było tak, ty Adam, mam taką chałupę pod Warszawą 39 minut, tak, tak, masz i pisze, SK pisze już, nie?
<laughs>
No dobrze, tak to wygląda.
Shut him down.
Taka ładna kariera, drodzy Państwo. No to kilometrówki teraz to ważny element, bo znowu się czepiają, naprawdę nie ludzie to widzą.
Tak jest. Nie, ciach, ciach.
Mamy po pierwsze wspólny samochód, z którego korzystamy i on jest ujawniony w oświadczeniach majątkowych od dawna. Po drugie, w Toruniu korzystamy też z samochodu pracownika biura, czy też mojego, jak jesteśmy całą rodziną zawsze, czy to w Toruniu, czy w Warszawie, czy w Błoniu, używamy jednego wspólnego samochodu lub też pracowników biurowych. Poprzedni rok wyjątkowo intensywny, bo przecież wielomiesięczna kampania wyborcza. No też staraliśmy się za każdym razem być razem jako rodzina, więc sama jedna trasa Warszawa-Toruń to jest ponad 500 kilometrów, więc takie wyjazdy co weekend, no to już nie chcę mówić, ile to jest kilometrów, więc no, to był bardzo intensywny rok i z tego co pamiętam, no też nie wykazywaliśmy jakiejś chyba maksymalnej nawet ilości tych kilometrów.
Ale powiem ci, że tam jest kilka wątków, tak.
Czekaj, bo tam jest, on wkopał kilka osób i siebie.
No siebie to oczywiście.
<laughs> Czyli tak, jeździł, no ale powiedz.
Nie, właśnie chciałem powiedzieć, że ci źli hejterzy wyliczyli, że tych kilometrówek to było tak, że jakby przez cały rok oni jeździli, to wychodziło po 5 godzin jazdy dziennie.
No. No i oni jeżdżą pewnie tyle.
Czyli myślisz, że, bo on tam powiedział, że co weekend.
Mhm.
Więc może to jest tak, że on jeździł.
No, że oni cały weekend jeździli tam i z powrotem do Torunia i Warszawy. Cały weekend.
A, i teraz to ma sens.
Czyli zaczęli, weekend w tym rządzie zaczyna się w czwartek, nie? Czasem w środę się zaczyna już weekend.
Tak. Potem robią Tour de Toruń, Warszawa.
I 3 dni jeżdżą w kółko.
No, widziałem, że są takie trasy rowerowe dla zapaleńców. To może oni po prostu zrobili tę trasę tylko, że samochodem.
No może, no słuchajcie, bez Spinelli pisze, kto straszy dziecko Rosemary.
Takie właśnie 300 kilometrów. Nie, to...
<laughs> No dobra, słuchajcie. <laughs> Nie.
Nie, no nie.
No dobra, nie, odcinamy się całkowicie.
To...
No dobrze, i o drogich państwa naszych, drogich, no bardzo drogich, bardzo drogich państwa, pytał i mówił dzisiaj o nich pan W tym studiu poseł Fogiel.
Bardzo drogich, zdecydowanie bardzo drogich. Tak jest w tym studio.
Oni na razie dzielnie prowadzą wojnę ze zdrowym rozsądkiem i z jakimiś podstawowymi zasadami etycznymi. Dziś jedna ze stacji radiowych donosiła, że Tusk miał podobno, może nie wprost się odnosić do tego chyba wczoraj na posiedzeniu klubu, mówiąc, że muszą uważać, bo są pod ostrzałem mediów i opinii publicznej. Czyli nie, że muszą po prostu zachowywać się uczciwie, tylko muszą uważać, żeby to nie wychodziło na jaw.
Ale czego poseł Fogiel nie rozumie?
No właśnie ja też nie wiem.
Tusk dostał fuchi, wściekł się, nakrzyczał, czemu nie robicie wałów jakoś tak ładniej i ciszej i w ogóle.
Furii, wściekł się. Tak jest, bo to, że robicie, to okej, prawda?
A czy tfu, czemu, że jesteście, że bądźcie moralni.
Ludzka rzecz, ludzka...
Ty, jak Tusk mówi o moralności i etyce, to tak jakby mówiła taka pani, co strasznie stary zawód to jest.
No, jest taki stary, tak, owszem, zawód, nie będziemy wspominać jaki, natomiast słuchaj, no jakby to jest logiczne, no róbcie sobie te wały, tylko żeby was nie złapali za rękę, no, a jak już was złapią, to nie mów, że to nie twoja ręka, no.
Tak jest tak. Nie, absolutnie. No, a jak was złapią, to powiedzcie, że to Czarnek ukradł, no i tyle, no.
O, a i wina PiSu, oczywiście.
I w wyborczej się podoba, TVN zrobi materiał, wiesz, no. Potem będą przepraszać za...
I może będzie o tym, że on nawet pamiętam, że w tym właśnie tej setce do TVP Info mówił, że na początku, że to jest kampania hejtu skierowana w jego rodzinę i w jego dzieci i jego bliscy cierpią.
Tak. Tak, jego dzieci. Dzieci nie oszczędzili, wiesz?
Straszne.
Nie oszczędzili dzieci.
Nie, my się od tych hejterów odcinamy.
Tak, absolutnie.
Absolutnie.
I może jakiś trzeba też porady panu Myrsze zrobić, jak to robić,
Ja myślę, że porada będzie taka, że musi się lepiej chować.
znaczy chować i nie mówić tylu rzeczy mediom, bo jak on to zaczyna mówić, to on potem wkopuje jeszcze wszystkich, jeszcze Hołownię wsadzą za to.
Tak. Generalnie ten... Kilometrówki lubią milczenie.
Tak.
Był taki poseł, który o tym wiedział i dopiero niedawno go tam <laughs> rozliczyli.
I kończymy tę część, ale wracamy dosłownie za sekundeczkę do was. 2 minutki nam dajcie, no. No i witamy ponownie po krótkiej przerwie i pędzimy, bo mamy strasznie dużo dla państwa materiałów.
Tak.
A <laughs> jeszcze na mastę, słuchaj, napisała ostatnia aria Myrchów. <laughs> Ostatni marsz Myrchów.
Ostatni marsz ludzi i myrchów.
Marsz ludzi Myrchów, tak.
<laughs>
Dokładnie, a potem nastanie czas orków. <laughs> I te orki wyjdą z tego domu, wiesz tam.
No orki się tam czają chyba, wiesz, w prokuraturze teraz.
Orki z Majorki, jasna sprawa. Dobra, biegniemy. Nie, właśnie pokazuję, że tam jest spokój. Zastanawiamy się, czy Tusk często ogląda konferencję Władimira Władimirowicza Putina. No bo zwrócił na to uwagę również poseł Fogiel.
No jest czuć inspirację. No i może niech on powie jaśnie, jak to widzi.
Niech powie.
Co roku Władimir Putin robi taki numer, że siada przy stole i dzwonią do niego obywatele i mówią, że tutaj, panie Putinie, dziura w jezdni, a tutaj łapówkarz w lokalnej administracji. I on chwyta za telefon i mówi to panie gubernatorze gdzieś tam na dalekiej Syberii, proszę się zająć tą konkretną dziurą w jezdni. No, To są putinowskie sposoby zarządzania emocjami społecznymi. I to samo nam proponuje Donald Tusk. No przecież transmisja posiedzenia rządu, gdzie w sprawie, no oczywiście nie błahej, ale jednak nie na poziomie samego premiera, tego, że sprzedaje się alkohol w tubkach, co może być mylące dla części klientów, chociaż to przecież
No bo niektórzy na monopolowym kupują soczki dla dzieci i tubki.
nie zakazane, bo te tubki mają, rozumiem, banderole, więc wszystko było zgodnie z prawem. I on od razu podrywa ministra rolnictwa, mówi: Czesław, to do resortu i załatwiaj sprawę. No, czym to się różni od tych putinowskich zagrań?
No i wszystko się zgadza, no.
Tak jest.
Poza tym, słuchaj, ten rząd jest tak słaby, że trzeba wszystko im, wiesz, mówić, nie?
Tak, dokładnie. Ludzie im mówią.
Tubki, jakiś szpital pada, no.
No tak, no to dokładnie tak wygląda.
<laughs> No jak inaczej, no przecież oni by...
Ale powiem ci, że sobie to wyobraziłem, jak to mogłoby wyglądać na posiedzeniu rządu.
No.
Czesław, ty zajmiesz się tubki. Ty się zajmiesz naprawą jezdni w jakimś tam Świdnicy, czy tam w innym...
Tak. A ty, Kierwiński, tym pijakiem, jakimś tam, <laughs> wiesz, burmistrzem czegoś, nie?
Tak. Dokładnie.
Ty się znasz na tym, to ty to zrobisz, nie?
Była taka afera z takim jednym wójtem, co tam właśnie nadużywał w czasie pracy.
Jest problem narkomanii wśród młodzieży, Nitras, ale on jest ministrem sportu, ale się zna.
Tak jest.
No.
Kierwiński, posprzątaj tych bezdomnych, którzy tam <laughs> leżą.
<laughs> No dobrze, dobrze.
Osobiście.
To Tadeusz Lewandowski.
W końcu po to jeździł po tych miejscowościach. Nie?
No tak, no. Dobrze, idziemy dalej, ale dlatego my chcieliśmy znaleźć jakiś sukces tego rządu.
Tak, szukaliśmy bardzo, bardzo wytrawnie.
Ale że my nie mogliśmy znaleźć, no to wzięliśmy tych z Rzeczpospolitej, bo oni zawsze jakiś sukces rządu znajdą.
No właśnie liczyliśmy na to.
Dzienkiewicz, redaktor, wiesz, i Chrabota, i inni, oni zawsze znajdą jakiś ten.
Tak. I znaleźliśmy jeden.
Tak.
Jest.
Zobaczmy to.
Jakie są największe sukcesy tego gabinetu?
Trudno powiedzieć. Może to, że trwają w ogóle.
I to jest ogromny sukces.
To jest wielki sukces, że się nie pozabijali jeszcze i trwają, bo oni trwają na posterunku jak nasz bubr.
No. Nasz bubr trwa i będzie trwał tutaj na posterunku.
Tak, trwał. A są tacy, którzy go chcą zabrać.
Tak jest.
Są tacy.
Do końca rządu, tak, mojego lub jej, tak?
Do samego końca mojego albo jej. No tak to, drodzy Państwo, wygląda i niestety inaczej chyba wyglądać nie będzie. Minister, a obecnie poseł Ozdoba, wziął na warsztat, pamiętasz takie słowa Leszka Millera o tym, kto miał głowę mocną, kto nie miał.
Mhm. Tak, no tośmy nawet to puszczali. No.
No i on ją tak troszeczkę sparafrazował sobie po swojemu.
Tak. Uwspółcześnił, można powiedzieć.
Uwspółcześnił. Panie pośle, zapraszamy do Spiny. Doskonała robota. Oglądamy.
Leszek Miller dostał pytanie, kto miał najmocniejszą głowę z postkomunistów. Posłuchajcie.
Józef Oleksy.
Józef Oleksy. A czym się to wyrażało?
Że niezależnie ile wypił alkoholu, zawsze był trzeźwy.
Moc jest z nami.
A teraz zastanówmy się, kto ma najmocniejszą głowę w Platformie. Może to będzie Sienkiewicz?
Mówią o mnie w mieście, co z niego za typ.
A może Bobas, czyli Kierwiński. Uwaga, uwaga.
Służba, poświęcenie. To są rzeczy najważniejsze.
O Jezus Maria.
Nie, ale ja się, wiesz co, odcinam się. Pan Jacek przesadził mocno.
Tak.
Po pierwsze, w pierwszej sytuacji z panem Sienkiewiczem to po prostu wiatr zawiał w sali plenarnej.
Mhm.
To jest duży budynek, tam może wiać, po pierwsze. A w drugiej sytuacji, no to wiadomo, że to pogłos był.
No pogłos, no to wszyscy wiemy, że pogłos.
Wszyscy to wiedzą. Pan minister się badał, tak jest.
Wstrętne, ohydne, tak, wstrętne, ohydne plotki, jakoby pan Kierwiński miał być wtedy pod wpływem alkoholu, są absolutnie nieprawdziwe, no.
My się absolutnie odcinamy od tego, że pan Kierwiński mógł kiedykolwiek być wtedy pod wpływem alkoholu.
No my witamy tutaj Joannę Jaszczuk u nas, która przypomina pewną historię.
O!
Najlepsze było, jak na tę telekonferencję Putlera dodzwonił się 7-letni dzieciak. Płakał, że jest za młody na obóz dla utalentowanych. Car załatwił.
No proszę.
Pozdrowienia, Jasiu, serdeczne oraz dla twojej mamy.
I miejmy nadzieję, że i Donald Tusk załatwi jakieś miejsce na koloniach dzieciom.
Ja mam, na pewno.
Naprawdę.
Słuchaj, trzecia droga jest...
Załatwił orliki już.
Załatwił orliki. Załatwił te orliki całkiem.
No, tak.
Drodzy Państwo, trzecia droga to jest taka partia, do której należy Szymon Hołownia i oni mają fenomenalne różne pomysły i mieli takie gwarancje.
Tak.
Szli do wyboru z takimi gwarancjami. I poseł Gramatyka, bo on jest z tej trzeciej, 366.
Tak, były coś takiego. Taka trzecia noga, bo oni tak się bardzo starają być tą trzecią nogą pomiędzy.
Trzecią nogą, tak jest, więc nogi bym panu nie podał, jak mawiał kiedyś Lech Wałęsa do Kwaśniewskiego. No to zobaczmy pana Gramatykę.
12 gwarancji trzeciej drogi. Pamięta pan chociaż niektóre z nich? Pytam dlatego, że za tydzień niespełna będzie rocznica wyborów. Będziecie się szczycili tym, jak spełniliście swoje obietnice.
Pamiętam, z czym szedłem do wyborów ja. Pamiętam, jakie miałem postulaty.
A pamięta pan w ogóle 12 gwarancji? Ja nie chcę, żeby pan wszystkie wymieniał. Bez żartu. Przecież wiadomo, że nie.
Nie jestem w stanie przytoczyć w tym momencie wszystkich.
Ja
No tak.
Kto by to spamiętał, panie.
To by tam panie spamiętał, co obiecywaliśmy rok temu.
To dokładnie.
Panie, ja nie pamiętam, panie, ile tam, wiesz, wczoraj wydałem w Biedronce, a co dopiero tak.
To było tydzień temu, nie? No właśnie.
Ja też uważam, że też się czepiają tego człowieka.
Czepiałem się okropnie, naprawdę.
Dobrze. Bardzo porządny sędzia pojechał do TVN-u.
Mhm.
I tam kulturalny na poziomie pojechał do TVN-u.
Tak.
Kulturalny na poziomie pojechał do TVN-u.
No, porwał się z motyką na słońce.
I tam, bo tylko na słońce, i tam spotkał Kolendę Zalewską.
I już było starcie, że tak powiem, dwóch przeciwległych biegunów, jeśli chodzi o poziom kultury, tak.
Biegunów, tak. Biegun grozy i biegun, tak. No to posłuchajmy.
A z nami w studiu Zbigniew Kapiński. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam panią redaktor, witam państwa.
Były sędzia Sądu Apelacyjnego powołany do Sądu Najwyższego przez neo-KRS w procedurze zakwestionowanej przez europejskie trybunały. Czy według pana prokuratorem krajowym jest Dariusz Barski?
Pani redaktor, na wstępie, tak po tym przywitaniu, które uważam, że jest takie niewłaściwe. Ja przyszedłem, szanowna pani redaktor i szanowni państwo, przyszedłem do studia TVN-u z szacunku dla widzów i pani reprezentuje określony urząd, Sąd Najwyższy.
Dlaczego niewłaściwe?
Jestem sędzią Sądu Najwyższego, a pani użyła pojęcia były sędzia Sądu Apelacyjnego.
No bo był pan sędzią Sądu Apelacyjnego.
Oczywiście byłem sędzią także Sądu Okręgowego, Wojewódzkiego, Rejonowego. Nie przywiązuję do tego wagi, tylko tak wydaje mi się, że szacunek powinien obowiązywać w obie strony.
To nie jest kwestia szacunku, tylko wyroków sądów.
Tylko tyle. Ale to chętnie o tym porozmawiamy, szanowna pani redaktor.
To myślisz, że uprawnione byłoby nazwanie pani Kolendy Zalewskiej funkcjonariuszem medialnym udającym dziennikarza?
Tak, znaczy nie, znaczy to jest wybitna dziennikarka. To jest wybitna funkcjonariuszka udająca dziennikarkę.
Dziennikarza, tak.
No.
Funkcjonariusza medialnego, który tak, no.
Tak, to uważam, że tu wszystko jest w jak najlepszym porządku.
No bo skoro pan sędzia jest tak został nazwany.
Ale wiesz, no pan sędzia pisze podręczniki, wiesz, akademickie, ludzie się uczą z jego komentarzy, nawet ja kiedyś czytałem, wiesz.
Mm. No byle kto nie dostaje się to chyba do Sądu Najwyższego, więc wyobrażam sobie, że to wybitna postać.
No tak, no <clears throat> kilkadziesiąt lat w zawodzie, szanowany przez wszystkich, a pani Kolenda Zaleska go spyta, czy się wstydzi.
Aha.
Potem. A już tego nie puszczaliśmy. Błąd logiczny. Tyle lat, to nie jest dobrym sędzią, bo gdyby był dobrym sędzią, to nie, to on by nie,
To nie byłby Neo, wiadomo. On powinien nie przyjąć po prostu tej nominacji od pana Dudy.
to nigdy by nie przyjechał do TVN-u.
Absolutnie.
To jest brak wiedzy życiowej, tam się nie szuka szacunku, no i zrozumienia.
A może to jest po prostu taka, wiesz, naiwność, że jednak będzie coś z tego dobrego.
No chyba tak, chyba tak. Panie sędzio, pozdrawiamy i klasy gratulujemy, bo to jednak tak.
Ale to prawda, to trzeba, nie można mu tego odmówić.
Jednak to tak jakby się Barberia, <laughs> słuchaj, zderzyła z konsulem rzymskim mniej więcej.
Absolutnie. No jest to rzeczywiście takie wymowna scena, tak.
Dobrze, idziemy dalej. Pani Kwaśniewska, bo ona ma córkę, tak.
O, jak o elegancji mowa.
Ona ma córkę znaną z tego, że jest córką Jolanty i Aleksandra Kwaśniewskiego.
Ona robiła taki, tak, i ona miała taki blog nawet. Make Life Easier chyba się nazywał nawet.
Tak, to jest jej, to tak, dobrze.
Tak, tak.
No w każdym razie pani znana z tego, że ma mamę i tatę, no
I bloga.
i bloga, nie tylko, ma dzieci, psieci ma, dzieci psieci, posłuchajmy.
<laughs> Jak okazuje się, że nie tylko, ma nawet dzieci. Ma dzieci psieci.
Czy żałuje pani, że nie jest babcią?
Troszkę żałuję, tak. Chciałabym być babcią. Myślę, że to jest fajna funkcja, ja bym była babcią taką po bandzie. Ale jestem taką lolą, bo tak nazywają mnie w domu. Na Filipinach na dziadka mówi się lolo, a na babcię Lola, więc ja jestem Lolą dla dwóch psiaków Oleńki, dla Luli i teraz Biby. Także czuję się spełniona w roli opiekunki dwóch takich fajnych panienek.
No,
Wiesz, w internecie funkcjonuje takie określenie jak fajnopolak. I ja myślę, że to jest takie najwyższe stężenie fajnopolaka w fajnopolaku.
fajno Polak. I on jest takich miseczek jedzą.
I on jest takich miseczek.
Bezes takich miseczek jedzą.
Tak jest, takie psiesko jest takiej miseczki.
Dobra. Dobrze. No dobrze, słuchajcie, biegniemy dalej. Skoro o kobietach, Kaszkę, tak.
Może kaszkę owsianą, Tomek.
Skoro o kobietach, to zdrada. Nie wiadomo, czy Hanna Gronkiewicz-Waltz pojedzie jednak do Strasburga.
<laughs> Skandal!
To jest skandal. Das, derska.
Ale co, może w Brukseli wszystkie kamienice już wyprzedane?
No zobaczmy to. No tak właśnie, no może jej trzeba dać kuratora, tak jak dla 140-latków byli kuratorzy w Warszawie, żeby ukraść kamienicę.
A, no właśnie, właśnie.
No i jest, no.
Ale zobaczmy to, no.
Hanna Gronkiewicz-Waltz nie może objąć mandatu po Kierwińskim. Co to oznacza? Ważny zapis w kodeksie wyborczym. Okazało się, że nikt nie poinformował,
No nie, nie powiedzieli.
że jednak Kierwa wrócił plątać się na terenach powodziowych i panią Hanię nikogo.
Może za młody ten Kierwiński, jakby miał 130 lat, to byłoby łatwiej.
Bardzo smutna sprawa. I jeszcze jeden materiał. Marianna Schreiber.
O, wraca co jakiś czas do nas, tak.
Marianna Schreiber. Czy mogą być dwa cringe na jednym zdjęciu? To my i to, co teraz te osoby, które teraz pokażemy, bardzo ważne.
Tak jest, zobaczmy.
Marianna Schreiber, która napisała i generalnie, czy naprawdę ona ma z nim przegrać wybory prezydenckie. To jest szyk i styl, a my musimy kończyć niestety.
Czy to tylko powiem jeszcze szybko, że to jest tak, jakby Krakus właśnie chciał się przebrać za warszawiaka i tak to właśnie wychodzi.
Tak to wygląda. Konrad Hryszkiewicz. Do zobaczenia.
Wojciech Biedroń.